Druga Ksiąga Kronik, rozdział 31. A gdy to wszystko się zakończyło, cały lud Izraela, który tam się znajdował, wyruszył do miast Judy i potłukł posągi, wyciął gaje i zburzył do szczętów wyżyny oraz ołtarze w całej Judzie i Beniaminie, w Efraimie i Manassesie. Potem wszyscy synowie Izraela wrócili, każdy do swojej posiadłości i do swego miasta. Jezechiasz ustanowił zmianę kapłanów i lewitów według ich podziałów. Każdego, według Jego służby, kapłanów i lewitów, do składania całopaleń i ofiar pojednawczych, aby służyli i dziękowali Panu, a także wysławiali go w bramach jego obozu. Przeznaczył także części z majątku królewskiego na całopalenia poranne i wieczorne, na całopalenia w szabaty, wnów i w uroczyste święta, jak to napisane jest w prawie Pana. Rozkazał też ludowi mieszkającemu w Jerozolimie, aby oddawał należny dział kapłanom i lewitom, aby mogli wytrwać w prawie Pana. A gdy ten rozkaz rozszedł się, synowie Izraela przynieśli pod dostatkiem. Pierwocin zboża, moszczu, oliwy, miodu oraz wszelkich płodów rolnych przynieśli także obfite dziesięciny ze wszystkiego. Ponadto synowie Izraela i Judy, którzy mieszkali w miastach Judy również przynieśli dziesięcinę z wołów i owiec oraz dziesięcinę z rzeczy świętych poświęconych Panu ich Bogu i składali to wszystko na stosy. W trzecim miesiącu rozpoczęli układać te stosy, a w siódmym miesiącu zakończyli. Kiedy przyszedł Ezechiasz wraz z książętami i zobaczyli te stosy, błogosłowili Panu i jego ludowi Izraelowi. Wtedy Ezechiasz wypytywał kapłanów i Lewitów o te stosy. Odpowiedział mu Azariasz, najwyższy kapłan z domu Sadoka, kiedy zaczęto przynosić te ofiary do domu Pana, jedliśmy i nasyciliśmy się, a jeszcze wiele pozostało, gdyż Pan błogosławił swojemu ludowi, a pozostało tego wiele. Rozkazał więc Ezechiasz, aby przygotowano spichlerze w domu Pana i przygotowano je. I złożono tam wiernie ofiary dziesięciny i rzeczy poświęcone. Przełożonym nad Nim był konaniarz Lewita, a jego brat Simei był drugi. A Jechiel Azariasz, Nachat, Asachel, Jerimot, Jozabat, Eliel, Ismakiasz, Machat i Benajasz byli nadzorcami pod kierunkiem Konaniasza i jego brata Simejego zgodnie z rozkazem króla Ezechiasza i Azariasza, przełożonego domu Bożego. Kore, inny, Lewita odźwierny przy bramie Wschodniej czuwał nad dobrowolnymi ofiarami dla Boga, rozdzielał ofiary Pana i rzeczy Najświętsze. Jego pomocnikami byli Eden, Miniamin, Jeszua, Jeszemeasz, Amariasz i Szekaniasz w miastach kapłanów, aby wiernie rozdawać zaopatrzenie swoim braciom według ich zmian, zarówno wielkiemu, jak i małemu. A także mężczyznom z ich rodowodu w wieku od trzech lat wzwyż, każdemu wchodzącemu do domu Pana, dzienny dział za ich służbę według ich obowiązków i zmian. Zarówno tym, którzy spośród rodowodu kapłańskiego byli policzeni według ich rodowodów, jak i Lewitom od dwudziestego roku życia wzwyż według ich obowiązków i zmian. Oraz wszystkim dzieciom, żonom, synom i córkom z ich rodu, wśród całego zgromadzenia. Oni bowiem pełniąc swój urząd poświęcali się w świętości. Także i synom Aarona, kapłanom mieszkającym na polach, pastwisk ich miast, we wszystkich miastach, tym mężczyznom wyznaczonym imiennie, aby oddano należny dział wszystkim mężczyznom spośród kapłanów oraz wszystkim spisanym według rodowodów spośród Lewitów. Tak Ezechiasz uczynił w całej Judzie i czynił to, co dobre i prawe i prawdziwe przed Panem, swoim Bogiem, w każdej sprawie, którą rozpoczął w służbie domu Bożego i prawie i przykazaniach, by szukać swojego Boga. Czynił wszystko z całego serca i szczęściło mu się.